Dzień dobry, drogie dzieciaczki, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zajmiemy się głównym riffem z utworu Disciple zespołu Slayer z mojego ulubionego albumu God Hates Us All. Naszą gitarkę mamy w standard cis, czyli każda struna o 3,5 tony w dół. I teraz tak, tłumimy sobie strunę najgrubszą i mamy teraz tak, takie trójeczki. I później mamy 9, struna trzecia od góry, później ósemka struna wyżej, siódemka i 0 najgrubszej, czyli i to gramy nie 6, 8 razy, przepraszam, 8 razy, a później mamy takie zejście. 9, 8, 7 i później o próg sobie zjeżdżamy. 8, 7, 6 i później jest 7, 6, 5, czyli no i drogie dzieciaczki, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że lekcja Wam się spodobała. Miłego dnia Wam życzę i Slayer!